No dobry wieczór, jestem Anna Bałon.
Cześć!
Dzień dobry, dzień dobry, ja jestem Anna Bałon. Ja tutaj muszę se... Ja tutaj chciałam się pani zapytać, bo pani robiła pokazy w różnych miejscach ciekawych i no ja nie wiem, no ja po prostu chciałam się pani zapytać.
Ale czekaj, czekaj, stop, stop, pomalutku, pomalutku. Ale dlaczego ty się tak ze sobą pieścisz?
No właśnie to jest mój problem. Właśnie mam taki problem, że jestem dziecinna i muszę się zmienić. I jest taka trochę... Poczułam od razu, że ona jest matką tego.
Ale słuchaj, jeżeli ty będziesz sprawiała wrażenie słodkiej, infantylnej, takiej idiotki, to świat modelingu, świat fashion, brutalny świat cię skrzywdzi.
Ja bardzo pani dziękuję. Ja bardzo staram się, zawsze staram się takie rady brać sobie do serca i ja bardzo pani dziękuję.